Jak zrobić taką kotwę do przymocowania słupka drewnianego? Więc kupujemy metrową śrubę gwintowaną. Ja kupiłem dziesiątkę. Rozcinamy ją na trzy części. Kupujemy taki oto kątownik, śrubki, podkładki. Skręcamy, skręcamy, drugą śrubą kontrujemy, z drugą stroną robimy to samo, podkładka, cyk, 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 kontrujemy, dokręcamy i mamy kotwę do przymocowania drewnianych słupków w betonie. Kotwę, kotwę puszczoną w beton od środka. Tutaj będziemy przykręcać sobie słupek drewniany. Zawsze jak będziemy chcieli, odkręcimy te dwie śrubki i możemy sobie tą kotwę zdemontować razem ze słupkiem. Oczywiście jest to dobry sposób na oszczędność, bo w sklepie gotowe kotwy są trzykrotnie droższe niż kupienie takiej blachy kątowej, gwintowanej śruby i nakrętek. Także polecam, bardzo proste, bez użycia spawarki. Potrzeba tylko, potrzeba tylko kątówkę do cięcia, a można takie śruby nawet brzeszczotem. Dzięki, hej.